No próbowałem, znasz ich przecież!
Ta, próbowałem!
Nie denerwuj się tak na mnie!
Próbowałem! No co? No zobaczył mnie w formie Ultra Instynktu. Jesteś zadowolony?
Mm, co? Przecież my...
W trakcie rytuału coś poszło nie tak i odrzuciło Wintmę mniej więcej stąd do tego drzewa.
Ale mam pytanie, po co rytuał?
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Spokojnie.
Uspokój się.
Nie.
Nie ma tam rady, ja chcę stąd wyjść.
Nic złego ci nie zrobimy.
Chcę stąd, chcę stąd wyjść.
Temu co?
Proszę.
Nie słyszałaś?
Eee... Dobra, dobra, to jakie mamy pomysły, żeby Wintmie przywrócić pamięć? Zeus, czy oni nas gonią? Czy oni w nas widzieli, że tu poszliśmy? No chodź tu, nie, chodź tu, nie wyczułeś tego, co, to co ja?
Chyba nie. Nie. Bo ty masz boską aurę może.
Co nie, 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 wcale. Wca, wcale nie wyczułem, że Wintma coś zaczęła kombinować. Wyczułem jej słabnącą aurę i Filipa słabnącą aurę. I tak ogółem to cześć wam wszystkim, z tej strony ja, Tytmati. Jesteśmy na kolejnym odcinku z Ekstry. Jest ze mną tutaj Zeus.
Siema.
Jak nie wiecie, co się działo, to zobaczycie odcinek u Nethea w niedzielę, gdzie, e, no, t, ta, tak. E, I ogółem, a, co, czemu ich go nie pilnowałeś? Powiedz mi.
No próbowałem, znasz ich przecież!
Ta, próbowałem!
Nie denerwuj się tak na mnie!
Próbowałem! No co? No zobaczył mnie w formie Ultra Instynktu. Jesteś zadowolony?
No przepraszam!
No prze, prze, teraz przepraszam, tak?
O teraz! O.
Teraz przepraszam. A...
Dobra, mniej gadania, chodźmy do Wintmy.
A po pierwsze, muszę ich wyczuć, bo straciłem ich ten, bo się z tobą teraz kłócę, Deklu.
Dobra, będę cicho, ty ich wyczuj, proszę.
Eee, moi drodzy, zostawcie tysiąc pięćset łapek w górę, a pojawią się kolejne odcinki z Ekstry i... O, trzeba rozwiązać tą sprawę ogółem. Ja muszę teraz wyczuć tą energię i... Dobra, mam ich, złap się mnie.
Dobra.
Dobra, tu jest gdzieś najbliższa ich lokacja. E?
Gdzie my jesteśmy?
Co?
Tak w ogóle.
Nie wiem, tu jest jakiś las i... A, trochę tu jesiennie. Ty, czekaj, co... Co tu, co, co to jest?
Co to się... Co to jest?
Co to jest? E? Zaraz.
Wintma!
Wintma, zaraz.
Wintma, wstawaj!
Co się dzieje?
Zeus? Mati?
E, co jest twoją lewą stroną?
Yy...
Co wyście tu kom...
Najpierw weźmy Wintmę, potem o tym porozmawiamy.
E, nie, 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 nie. Po pierwsze, co to...
Dlaczego to wygląda jak rytuał?
Co to, co, co to jest?
Mm, co się stało?
Czemu ona ma czerwone też... Halo?
Wintma tak
Kim wy
A,
jakby
jesteście?
żyjesz? Halo?
E, halo?
ona nie pamięta, co się stało.
Pamiętasz, gdzie ty jesteś?
Kim wy jesteście?
Okej.
Tak jakby straciła
Oho.
Okay.
pamięć.
Dobra.
Ja, ja jestem psem, to jest małpa.
Ja, zaraz, zaraz, czekaj, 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 czekaj. Chcesz mi powiedzieć, że coś tu robiliście i przez to coś tu robiliście, ona straciła pamięć, tak? Dobra, co tu się stało? Co to jest?
No, Zrobiliśmy tu ten rytuał i on polegał na tym, że oddzieliły komórki Dagona od komórek twoich.
Nie. No.
I
Brawo.
Mm?
przez to mam taką twarz, jaką mam.
No właśnie widzę, ona czemu ma czerwone ślepia?
Mm? Co? Przecież
W trakcie rytuału coś poszło nie tak i odrzuciło Wintmę mniej więcej stąd do tego drzewa.
Ale mam pytanie, po co rytuał? Po co?
Chłopie, sam w sobie, sam w sobie już masz siły Saiyana. Nie dość, że ci jeszcze potrzebne są siły demoniczne, co ty chcesz się znów stać tą czarną mazią jak kiedyś?
Być może.
Chcę zostać demonem, tak samo jak... Czy, <laughs> pyta, chcę zostać Dagonem.
Następny? Nie, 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 nie.
mm?
Dobra, dobra.
Um,
Ty mnie musisz kojarzyć.
Głos twój kojarzę.
Jestem Tytmati, to jest Zeus, to jest...
jestem Dogo.
Kurde, zaraz się pasnę łeb za dogo. Straciłaś pamięć.
No, tego się mogłam domyśleć. Hmm?
Dobra, co pamiętasz ostatnio?
Eee, Boże, taki anioł, blond włosy.
No nie!
O, ho, ho.
Dobra, super, powrót do starych czasów.
Dobra, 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 z, e, e, Filip, prawdopodobnie jej szczyściło pamięć do naszego pierwszego spotkania.
To trochę jej cieplej urwał.
Czekaj, a ty mnie pamiętasz?
Chyba kojarzę.
Zetka, Zetka, Z. Bóg błyskawic, błyskawic, to ja. Nie pamiętasz?
Zeus?
Bravissimo!
O kurde. Komentarz utrata pamięci. A wam przypnę serduszko, dobra.
Do kogo on gada?
Do misia Gogo, dobra, złapcie się mnie, dobra?
Do nieba. Ja się teleportuję sam za wami.
A, dobra. Okej, jesteśmy na miejscu. A, dobra. Chodź z nami.
Dobrze.
Z nami, chodź.
Nie musisz do mnie mówić jak do dziecka, naprawdę.
Będę tak mówił, bo...
Spokojnie, to jest nasz przyjaciel. Straciłaś pamięć, pamięć, wszystko jest okej.
A.
Nie mów mi nic.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
O, Mati!
Dobry.
Hej, Zeus. Wi o, to jest z Wintmą, tak?
Cześć wszystkim.
Straciła pamięć, spokojnie.
A, nie, czekajcie, czekaj, ja wam wszystko wytłumaczę. Gdzie jest reszta?
Na górze siedzą tam.
Yy, na górze powinien być, no.
Okej.
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Spokojnie.
Uspokój się.
Nie.
Nie ma tam rady. Ja chcę stąd wyjść.
Niczego ci nie zrobimy.
Chcę stąd, chcę stąd wyjść.
Czemu co?
Okay.
Proszę.
Nie słyszałaś, co
Eee...
Co się tutaj stało?
się z nim działo przez całą noc?
Ja chcę wyjść.
Tam książki.
Ja chcę wyjść.
Wariował.
Daj mi stąd wyjść.
Mój już chyba na łeb odbija.
Próbowałam czytać książkę właśnie.
Bo odezwał się! Dobra, co tu się dzieje?
Nie wiem, tak całą noc.
Natek, czemu ty jesteś cały obszarpany?
Zostaw mnie. Nie, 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 ja, ja, ja nie mogę, ja nie mogę.
On chyba się z wilkami wychował.
Przepraszam bardzo.
Przerażające. Przerażające.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Um,
Ja chcę być sam. Ja chcę być sam.
Natek, uspokój się. Mamy inną rzecz do załatwienia. Wintma, st- Wintma straciła pamięć.
Ma- mama? Mama. Tata?
To nie tata.
Nie, no dobra, następny. Ja jestem tytmati!
Zróbmy okłady.
Opanuj się!
Natek, ogarnij się.
Natek! Natek, ogarnij się, my musimy tutaj Wintmę przyprowadzić do porządku.
Nie, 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 to, to je, jest.
Cześć, pani Wintmo.
Nie, Mentos.
Odsuń się ode mnie!
Nie.
Ja ci zrobię okład, okład z książki.
Spokojnie, nie bij.
Nie
Chodź.
Ach.
podchodź do niej.
Mentos nie.
A!
Nie podchodź do niej.
Mentos.
Talerze szybę wybiłeś?
Eee.
I za nim?
No ale szyba zimna.
Dobra, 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 dobra. Co jest Natkowi, to po pierwsze.
Um.
Kto by wiedział?
Ech.
Przyszedł i zaczął wariować.
A czemu pani Wintma mnie bije?
Bo już wam tłumaczę.
Wścieklizny.
Wintma jakieś cary mary odprawiała na tym o, o, o e, nim i, i straciła pamięć.
Siema.
Ale chciałem okład z książki zimnej zrobić.
On zawsze miał pół twarzy czarne?
Nie pytaj.
Jesteś demonem.
Być może.
O, fajnie.
O, y, a.
Aha.
Kozak.
No dobra, czy ktoś wrócił teraz do domu? Czy to jest znów Natek? A, tutaj siedzą. E, dobra, po pierwsze.
Cześć.
Natek jest na, tutaj.
Odsuń się, powiedziałam. Odsuńcie wszyscy ode mnie!
Wintma nie bij.
E,
Odsuńcie się!
Odsuńcie się.
dobra, po pierwsze to mi przyprowadźcie Natka.
Natek?
Natek.
Natek.
Natek,
Natek?
No tak.
spokojnie.
Ech.
Natek?
Zostaw.
Natek?
Na.
Na, Natek?
Puść, puść mnie.
Natek?
Dobra.
Natek? Stój, nie!
Natek.
Dobra, Zeus, my może się
Gdzie on jest?
Zostaw to.
przejść. Może poczekajmy na dzień i wywołamy na Wintmie terapię szokową.
Może lepiej.
A y, y, nie wiem, czy... Y,
Nie taką szokową.
Weźcie go do środka.
Ech.
Nie o to chodzi, nie o to chodzi.
Dobra, moi drodzy, my się widzimy, jak będzie dzień i jak złapią Natka, bo to już się robi dziwne. I, i dlatego tu się znaleźliśmy. Ja zmarłem. E, potem co, to wszystko tam... Jezu, to jest za długo. Ja całą noc jej tłumaczę, ona nic nie pamięta.
Ej, dobra, Mati, zamknęliśmy go. To trochę zajęło, bo strasznie, strasznie szarpał się
No. Już,
Siedzisz tam!
i w ogóle, ale...
już nie wyjdzie.
Ale jest tutaj.
Natek, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Będziemy,
Najpierw dajcie mi porozmawiać z Natkiem. Natek, co ci się odwala?
Jezu, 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 spotkałem, spotkałem cios, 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 demon, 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 demon był, demon,
Ciasteczka?
będziemy ci jedzenie wrzucać.
Co? Jaki, jaki, jaki demon?
Ej, ale on zajął, to, ej, on zajął toaletę. Gdzie my teraz będziemy się załatwiać?
Zjedz co.
demon, demon, demon.
Jaki demon?
Ryby, y, mamy, mamy rzekę, do niej będziemy załatwiać nasze spo,
Ty, ty demon.
No chyba ty.
potrzeby.
Ty, koszmary,
Ty też!
Ty.
koszmary, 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 koszmary.
Um, wiecie co, może chodźmy tam na plac treningowy.
Ale...
Będziecie próbować...
Nie, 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 on tam jest, on tam czeka, on tam czeka.
Ale zostawiamy go tutaj samego?
On tam czeka.
E, może, może się zaraz... Wiesz co?
Antyty, antyty, on tam jest.
E,
Antytyty?
Antyty, ty.
powinien się uspokoić.
Ty, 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 ty.
E, e,
Za niedługo dałem mu dałem mu trochę energii boskiej, więc powinien się uspokoić zaraz.
Anty, ty, ty.
e, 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 e.
A, ale...
A, dobra, chodźmy na plac treningowy. Idźcie tam już.
Nie powinien go ktoś pilnować?
A chcę już zrobić dziurę i, i
Nie.
Mentos, pilnuj go, Mentos,
kanalizacją,
Natek,
pilnuj go.
a tu...
Natek, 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 jak się uspokoisz, to przyjdź do nas, okej?
To, to, no, no,
Wintma,
Ale tu,
no.
chodź z nami.
tu kanalizacji nie ma.
No dobra.
Jak będziesz chciał jedzenia, to krzycz, to przyjdę po ciebie.
Ech.
Znaczy do ciebie. Okej?
Tak robię teraz.
Ech.
Dobrze, to, to, to masz marchewę.
Eee.
Zjedz.
Zeus, jaki chcesz komentarz?
No niestety
Żryj i nie gadaj.
Chodź, Mentos.
porażka.
Porażka! Wam przypnę serduszko. Dobra, chodźcie na ten plac treningowy, od tutaj gdzie ryba stoi. Ah, niech ja pomyślę. Hmm. Wintma, proszę cię, żebyś tu stanęła.
Mm, Mam złe przeczucia co do tego.
E, drodzy uczniowie, jakie macie propozycje, jakiej... jakiej...
Wróciłem, nie chciał żreć, to go zostawiłem.
E. Dobra, kto ma jakie propozycje, jakiej przypomnieć pamięć?
Ja mam.
Jaką?
O, zimne okłady z książki.
Rzućmy jej coś na głowę ciężkiego.
O, wzięte!
No chyba...
Nie podchodź do...
Nie!
Wintma, Wintma, Wintma!
Mentos, uspokój się.
Chodź.
Mentos!
W sumie.
Niech on się ode mnie
Mentos.
Mm.
odsunie!
Pani Wintmo, pani Wintmo, pani mnie posłucha, bo my chcemy, bo pani straciła pamięć i my chcemy dla pani jak...
Mm.
Mówcie mi tego, naprawdę nie jestem aż taka niekumata.
Ale my chcemy, żebyś odzyskała tą pamięć, więc...
Pro, Wintma, proszę cię, żebyś tam stała.
Więc chcemy ci pomóc. Po prostu chcemy, żebyś tam stanęła.
E, wiecie, ona pamięta mnie jeszcze za młodszych lat i myśli, że jestem jakimś smykiem.
Nie tylko ciebie. Mnie zna od roku.
E, dobra. Dobra, kto ma jakie pomysły? Proszę propozycji.
Czyli odrzucamy opcję...
No wiem.
A, zostajemy przy opcji kowadła?
Nie no, może się coś stać. Ja, ja bym jej nie zrzucała kowadła na głowę, no bez przesady może trochę.
Może lepiej błyskawica.
Właśnie ja bym też nie zrzucała kowadła.
Błyskawica?
Yy, patrząc na Mentosa, to ja nie ufam mu, żeby w kogoś strzelał.
Y
Taki długi skutek błyskawicy może jej pomóc.
W sensie to nie głupie tak naprawdę.
Aha, halo, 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 halo,
Co?
Ja się chowam.
halo, halo. Dotyk, uciekł, nie ma go w toj toju.
Spokojnie.
Co?
Nie w
Eee.
Co?
toj toj.
Jezu.
Boże, no, dobra, wiem.
Ja nie wiem, gdzie on jest. Ja to poszedłem, żeby mu nakarmić go i go już nie było.
Ja się tu wziął.
Eee.
Może kanalizacją jest?
On tu napisał.
A, dobra, dobra, wiecie co? Wiecie co, może Natkiem...
To jest język Morsa!
O Jezu. Dobra, zajmijmy się może Wintmą, potem się zajmiemy Natkiem, tak, bo nie dość, że Natek ma kobiecofobię, to by nawet by Wintmie nie pomógł, także.
Mentos, chodź, walniemy piorunem Chodź.
Chyba wiem, gdzie on jest.
E? Okej.
Natek, Natek, słuchaj, mam dla ciebie marchewkę, zobacz.
Miałem się uspokoić.
Marcheweczka, o, proszę, spokojnie, patrz. Patrz, jakie ładne niebo, prawda? Ładne niebo.
Tak.
Dobra, dobra, to jakie mamy pomysły, żeby Wintmie przywrócić pamięć?
Piorunem panią
Mentos strzeli
Nie mam.
Wintmę! Piorunem, piorunem, piorunem!
Walnięcie ją...
Poczekaj.
On nie walnie, ja walnę jego.
Stój, stój w miejscu.
Nie rób tego.
nie
Nie, ale coś to może zejść, Dragon.
Nie wolno.
To zadziała.
Z- zobaczmy, zobaczmy.
Wiatr z wodą?
Ała!
I...
Działa? Naprawiłaś się? Puk, puk, jest tam ktoś?
Odsuń się ode mnie.
Ej, coś sobie przypomniałaś?
No.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Co?
Ała!
Może, może takie rzeczy nie pójdą jej tak do głowy.
A, wyszło?
Mm.
Może chyba trzeba zrobić magię.
Może ją zamrozimy.
Normalną.
Hmm. Może
Wiante, może ty spróbuj, wniesie i ona nie pamięta jak się lata, tak po pierwsze. I może weź ją tyknij, żeby
O!
Nie, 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 ja się boję wysokości.
zlewitowała. Wintma, ty umiesz...
Spokojnie, Wintma.
Latanie to moje...
Jakby, jakby to powiedzieć, Wintma, jak sobie przypomnisz, to nauczysz się latać, okej?
Złapiesz ją, jakby spadała.
Nie, Win- Viviante.
Tak, złapię. Jasne, oczywiście.
A, aha, no nie! Ja pierdzielę, ja się boję wysokości. Ała!
Wszystko okej?
Wyszło?
I coś wyszło?
Tak.
Widzisz i połamałaś się.
Nie, nic nie pamiętam.
O Jezu, ktoś jeszcze jakieś propozycje?
Eee...
Zamrożenie ją, zimna powietrze, zimna temperatura może pomóc.
Właśnie, może ją zam- zamroźmy ją.
Czekaj! Nie!
A tak, nie, nie!
A może weźmy ją do szpitala?
Mrożonka!
E, Fi Filip, myślisz, że...
A może Marko?
e, Co Marko?
To w końcu ten chłopak.
Bitmy, co nie?
Nie ma go, nie wyczuwam jego energii, tak po pierwsze.
Cholera!
A, ka, tak masz chłopaka!
Mam chłopaka?
E, a po drugie, ka, a po drugie, a po drugie, e, ja ci przypominam, że komper nie skończy, nie ma mocy leczniczych.
Masz chłopaka, tak.
No tak.
Ach, dobra, została jedna opcja.
Sorry.
Co?
A może kulę? Mogę pomóc.
Mamy dwie.
Możesz nie rozwalać nam podłogi?
Co ty robisz?
Nie.
A jeśli znajdziemy wszystkie,
Uspokój się.
Ja ci pomogę,
to wiesz.
Natek, co ty robisz? A wow!
Hmm.
Natek, co ty robisz?
Ogłuszyć go?
Jakie Bed Wars?
Myślisz, że gra, gra Bed Warsy.
Ach, dobra, wiecie co? Moim zdaniem została jedna opcja tylko.
Obudujemy łóżko.
Nie! Ech.
Was z nich wszystkich najmniej się tego obawiam, mówiąc szczerze.
Czekajcie.
Natek, uspokój się, rozwal to
A ty jesteś pewien.
Tak. Jestem... Czy możecie się uspokoić?
Co za patologia.
To jest że Super Saiyan cztery może.
Odsuń się.
Różowy.
Um. Mentos, odsuń się!
To nie zawsze kobieta.
Dobra, odsuńcie się tam, gdzie Mentos stoi, bo to może nas wybuchnąć. Wintma, ja ci przekażę trochę swojej leczniczej mocy boskiej. Może to się uda je odzyskać chociaż częściowo pamięć. Ach. Dobra, skupię się. A.
Ała.
O. Jak?
Ożeż. Moja głowa, a ała, ożeż.
Możemy już podejść?
Tak, możecie podejść.
Nie było
Coś pamiętasz?
Treningi? Pamiętam ciebie.
O, chociaż...
A nas?
No super, chociaż, chociaż tyle.
Dagon, transformacja, ała, moja głowa. Kręci mi się głowa.
Transformacja?
Wie, wiecie co, weźcie ją do domu.
Dobra.
Chodź.
Weźcie
Mamy miękkie łóżeczka.
Weźcie ją do domu.
Się.
E, Zeusie, Filipie, chodźcie na chwilę. A. Wiecie co, musimy się stąd zmywać.
No.
Musimy wrócić na główną wyspę, oni tam będą tylko bezpieczni.
No.
Filip, przez to ona nie może kontrolować mocy. Rozumiesz, ona jest przed moim treningiem jeszcze. Za dużo nie pamięta, więc musimy ich zebrać i za jakieś dwa trzy dni stąd wyruszyć z powrotem na główną wyspę. E, Zeus, ty idź uspokój jakoś Natka, bo to, co zobaczył wtedy, może, może mieć szoki.
Wiem. Zwa zwaliłem to. Idę to ogarnąć nara.
Um, czekajcie, ja się odtransformuję. Oh. No i super, nie mam do góry. A, to był efekt tej transformacji. Dobra, chodź ze mną, Filip, tam, ja cię ich w ogóle przedstawię, bo no, nie przedstawiłem cię ich.
No.
Natek, czy ty totalnie zresztą oszalałeś?
Także wiesz.
Nie
O co ci chodzi? Czy
Czemu nam...
przejdziesz.
możesz na... napraw ten most?
Czemu?
A, Natek, Natek, co się dzieje?
Napraw most!
A, a, a! Nie przejdziesz! Stop! Nie przejdziesz.
Ale nasz most!
Nie przejdziesz.
Jezu, co za człowiek.
Eee,
Dobra, naprawię go
Daj mi.
No właśnie.
później. Nie ma problemu.
A!
Nie, dobra, teraz to naprawdę póki
Może silny
Musimy to
eee.
kopiec mu pomoże.
odbudować.
Może zamiast na Wintmie ja powinienem tą więcej boskiej mocy
Więc zniszcz, to masz silne ręce.
Dobra.
dać Natkowi.
Pewny jesteś, że chcesz, że, że chcesz mu dać taką moc?
Może lepiej nie, to jest po prostu taki problem.
Eee. Dobra, nie zostało mi nic innego jak Godfist tylko.
A?
Zaprowadźcie Natka, okej?
Do... Gdzie?
Do domu niech się położy.
I pilnujcie go.
Ale jego łóżko jest tam, na, ale jego łóżko jest tam daleko. On
To go połóżcie na kanapie w salonie.
To twojego użyjemy.
Nie, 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 nie.
To ty idź po łóżko!
Ale idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra.
Okej. Wezmę łóżko.
Połóżmy go w łóżku Stanleya, nikt się nie obrazi.
Ech.
A Wintma?
O.
Wintma ma łóżko chyba.
No to w swoim łóżku będzie spał. Dobra, ja stworzę po prostu jeszcze jedno.
Ech.
Chill.
Ech.
Moi drodzy, zostawcie komentarz, Natek oszalał, a wam przypnę serduszko. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Zostawcie te tysiąc pięćset łapek w górę i no i... A, zobaczycie też, co się działo wcześniej u Natka na kanale, gdzie byliśmy na plaży. Trochę wam zdradzę, byliśmy na plaży. Także co, moi drodzy, ja się z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko i papa. I musimy to ogarnąć, wiecie o tym.